Neoszamanizm w czasach współczesnych. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, od dziecka zajmuję się pracą z umysłem, jestem także autorem książki o programowaniu podświadomości, a w tym materiale porozmawiamy sobie luźno o neoszamanizmie, czyli współczesnym szamanizmie. Zapraszam na odcinek. Zanim przejdziemy do neoszamanizmu, czyli szamanizmu z przedrostkiem neo, który odnosi się do wykorzystania szamanizmu w czasach współczesnych i modyfikacji tego całego systemu, tak aby zwyczajnie pasował pod dzisiejsze czasy, to warto poruszyć parę faktów na temat samego szamanizmu. Otóż większość osób, gdy wypowie się słowo szaman, zazwyczaj kojarzy to z syberyjskimi szamanami. Szamanizm jednak pochodzi nie z jednego zakątka świata, a raczej był, można powiedzieć, rozproszony po całym świecie, ponieważ sama praktyka szamanizmu, jeżeli chodzi o jej taksonomię, można by skategoryzować ją tak, iż jest to praktyka ezoteryczno-okultystyczna, czy też po prostu duchowa lub spirytualna, która uwzględnia pracę z siłami natury oraz nierzadko także wykorzystanie niektórych roślin do wprowadzenia się w stan hemognozy, czyli w odmienny stan świadomości. Szaman w znaczeniu dosłownym oznacza ten, który wie. Dawno temu szamani zatem byli traktowani jako mędrcy. Wierzenia są różne. Jedni twierdzą, że szamanem trzeba się urodzić, aby posiąść zdolności komunikacji ze światem duchowym. Inni wierzą, że inicjacje szamańskie są przekazywane z pokolenia na pokolenie w konkretnym drzewie genealogicznym. Jeszcze inni z kolei twierdzą, że można zostać inicjowanym w szamanizm przez innego szamana. A współczesne podejście do tematu, szczególnie te, które odnajdziemy w neoszamanizmie, jest takie, że szamanizmu można się zwyczajnie nauczyć. I owszem, jest to prawda, ale tak jak ze wszystkim innym, jeżeli będziemy się tego uczyć na własną rękę, to najprawdopodobniej zajmie nam to zwyczajnie dłużej niż ktoś, kto jest już doświadczony w temacie, miałby nam przekazać wiedzę. Dzięki czemu osoba, która powiedzmy zajmuje się szamanizmem przez 10, 20 czy 40 lat, będzie w stanie streścić tę wiedzę tak, aby dać nam odpowiednie wskazówki, byśmy mogli przyspieszyć proces przyswajania tej wiedzy, czyli po prostu wyeliminuje zbędne rzeczy lub inne, jak to się powszechnie mówi, głupie eksperymenty, które jednak niczym nie zaowocowały i zwyczajnie wykaże, to jest skuteczne, a to jest nieskuteczne. Szamanizm od innych systemów wyróżnia przede wszystkim to, że zazwyczaj istnieje w nim coś takiego jak pojęcie ducha opiekuńczego, który występuje w formie zwierzęcia.
Te zwierzęcie jest często nazywane zwierzęciem mocy. Jest to, można zatem powiedzieć, personifikacja konkretnych atawizmów, psychologicznych oczywiście, występujących u danego osobnika. W tym wypadku zazwyczaj działa to tak, że jeżeli danej osobie brakuje na przykład pewności siebie, to podczas inicjacji szamańskiej, gdy adept, czyli w tym wypadku osoba, która chce zostać szamanem, spotyka swe zwierzę mocy, może to być na przykład dumny lew, król dżungli, który napawa taką osobę właśnie tymi cechami osobowości, których jej brakuje. Można zatem powiedzieć, że z psychologicznego punktu widzenia jest to coś na zasadzie integracji wypartych cech osobowości oraz pewnych podświadomych wzorców, co z kolei prowadzi do tego, aby głównym celem było bycie kompletną jednostką, czy też kompletną osobą. Oprócz tego często można napotkać wzmianki o świecie szamańskim dolnym, środkowym i górnym. Jeżeli natomiast chodzi o neoszamanizm, tutaj nie aż taki nacisk kładzie się na tradycję, a raczej na praktyczne zastosowania. Dzięki temu można wybrać sobie techniki, które są skuteczne i zastosować je do swojej własnej sytuacji, do osiągnięcia własnych celów i przede wszystkim wybrać te, które nam odpowiadają, a nie te, które były nam narzucone przez starostów. Neoszamanizm zatem jest w pewnym sensie pragmatyczny, podobnie jak magia chaosu. Pozwala on zatem na modyfikację ortodoksyjnego systemu szamanizmu, a raczej systemów, bo systemy szamanizmu to były różne. Nie było jednego uogólnionego systemu, który funkcjonowałby na całym świecie, na różnych kontynentach. I w tym wypadku pozwala on adeptowi dostosować praktykę pod siebie zamiast siebie do praktyki. Oczywiście do głowy tutaj przychodzą pewne porównania, na przykład do treningu sportowego, gdzie jeśli wybierze się dobrego trenera, to on oczywiście będzie starał się dostosować trening pod zawodnika. Natomiast jeżeli wybierze się trenera, który jest jeszcze początkujący i nie jest biegły w manipulacji różnymi systemami, no to będzie starał się dostosować zawodnika pod trening. W tym wypadku efekty nie będą optymalne. Jeżeli chodzi o moje zdanie na temat neoszamanizmu, to oczywiście tradycję jak najbardziej wypada szanować, jednakże uważam, iż nie ma nic złego w modyfikacji różnych praktyk w taki sposób, aby były one bardziej praktyczne dla nas. To znaczy, po co robić coś trudniejszym sposobem, skoro można zrobić to łatwiejszym sposobem? Praktyki neoszamanizmu mogą uwzględniać m.in. medytację z energią, niezależnie od tego, jaki system wybierzesz, czy są to systemy chińskie, czy są to systemy indyjskie.
Uwzględnia on także praktykę świadomego śnienia, projekcji astralnych, a nawet i psychonautykę w postaci zażywania środków halucynogennych, które wprowadzają adepta, czyli szamana, w stan hemognozy, czyli odmienny stan świadomości wywołany konkretnymi substancjami o działaniu psychodelicznym. Jednakże nie o tych środkach będziemy tutaj dyskutować, a raczej o samym neoszamanizmie. Oczywiście może on uwzględniać także inne praktyki, chociażby takie jak dywinację, czyli wróżbiarstwo, bądź zwykłą medytację. Jednakże jeżeli chodzi o sam neoszamanizm, zazwyczaj koncentruje się on na świecie astralnym i komunikacji z istotami, które można tam znaleźć. Oczywiście sceptycy będą się sprzeczać, że żadne duchy ani świat astralny nie istnieją. Jednakże jeżeli chodzi o doznanie projekcji astralnej z angielskiego out of body experience, to jest to zjawisko udokumentowane naukowo. Kwestia jednak pozostaje, czy jest to coś, co dzieje się faktycznie, obiektywnie, czy raczej projekcja naszego mózgu i coś, co nam się wydaje. Oczywiście poprzez odpowiednią praktykę można to zweryfikować, jednakże bardzo ciężko jest to udowodnić w naukowy sposób. Streszczę zatem, iż jeżeli jesteś osobą, która preferuje bardziej naukowe wyjaśnienia pewnych rzeczy, to można powiedzieć, że proces komunikacji z takimi istotami z planu na przykład astralnego, bądź też innych światów czy świata duchowego, jak to się potocznie mówi, można zwyczajnie określić jako eksplorację własnej psychiki oraz głębin podświadomości. W tym wypadku nawiązywalibyśmy kontakt z częściami naszej podświadomości, czyli zwyczajnie umysłu nieświadomego, i personifikowali te myślokształty, po czym wdawali się z nimi w konwersację. Można to porównać troszeczkę do takiego autodialogu, czyli dialogu wewnętrznego, który ma nieco bardziej mistyczną otoczkę, ponieważ kto powiedział, że psychologii nie można pomalować kolorowymi farbkami? A jeżeli jesteś osobą, do której jak najbardziej przemawiają mistyczne wyjaśnienia i wierzy w ezoterykę, w istnienie energii oraz świata astralnego, to jak najbardziej tutaj można przyjąć, że faktycznie komunikujemy się z jakimiś bytami z innych światów. Jednakże warto by było zaznaczyć, iż nasza psychika bywa złudna i czasami nawet osoby, które faktycznie wierzą w to, że komunikują się z bytami z wyższych wymiarów, doznają czasem utrudnień w postaci bardzo wyraźnego dialogu wewnętrznego.
Co oznacza, że nawet osoby spirytualne, uduchowione powiedzą tobie i przyznają, że bywa tak, że nasza podświadomość i dialog wewnętrzny potrafią zakłócać przekazy, które dostajemy od innych istot, a nawet uzurpować takie istoty. Czyli to nie jest tak, że tydzień czy dwa sobie pomedytujesz i już będziesz w stanie nawiązywać kontakt z bytami z wyższych wymiarów. Bardzo często może się zdarzyć, że coś ci się będzie wydawać, a tak naprawdę będziesz komunikował się z własną podświadomością. Tak czy inaczej jednak, niezależnie od tego, czy obierzesz drogę bardziej psychologiczną czy mistyczną, we wszystkim idzie odnaleźć praktyczne zastosowania. Praktyki szamańskie mogą zatem uwzględniać podróże mentalne, w których komunikujesz się z własnym zwierzęciem mocy, które jest twoim duchem opiekuńczym i na przykład daje tobie wskazówki odnośnie albo ważnych decyzji, które musisz podjąć w swoim życiu, albo odnośnie samego siebie, rozwoju osobistego, czy też rozwoju duchowego. Mogą one także uwzględniać kontakt z podświadomością poprzez świadome śnienie, projekcje astralne, o czym wspomniałem już wcześniej, albo i nawet tworzenie, załóżmy, amuletów czy też talizmanów. Bardzo prostym sposobem na stworzenie takiego magicznego rekwizytu jest znalezienie w podróży mentalnej czy też świecie snów symboli, które nasza podświadomość asocjuje z pewnymi aspektami osobowości. Jeżeli zatem nasz mózg będzie kojarzyć pewien symbol z, powiedzmy, odwagą i pewnością siebie, to możemy w sposób rytualny stworzyć taki rekwizyt magiczny, wyryć na nim dany symbol, konsekrować go rytualnie poprzez na przykład głęboką modlitwę do swego ducha opiekuńczego, czy też okadzanie kadzidłem albo monotonne śpiewy szamańskie lub bębnienie, które wprowadza w trans, po czym nadać temu rekwizytowi pewną magiczną moc, co podziała na zasadzie autohipnozy z punktu widzenia psychologicznego lub włoży energię w dany rekwizyt z punktu widzenia spirytualnego. Następnie po stworzeniu takiego rekwizytu możemy go nosić na sobie, by dodawał on nam wewnętrznej mocy w momencie, kiedy najbardziej jej potrzebujemy. Czyli zatem, jeżeli udajemy się na egzamin i zjada nas trema, nie jesteśmy w stanie zebrać myśli, to w tym wypadku możemy założyć na siebie ówcześnie przygotowany taki właśnie magiczny rekwizyt szamański który zwiększy naszą pewność siebie i pomoże odegnać negatywne myśli, co zredukuje poziom stresu i sprawi, że nasza kora przedczołowa będzie funkcjonować lepiej, dzięki czemu lepiej nam pójdzie na egzaminie. Innym przykładem jest zwiększanie kreatywności poprzez praktyki szamańskie. Można na przykład zastosować do tego praktykę świadomego śnienia lub zwyczajne afirmacje, które nie wprowadzają o tyle w świadomy sen, co zwyczajnie sugerują nam, że podczas snu mamy zgłębić jakąś koncepcję i wpaść na rozwiązanie problemu. Ponieważ w momencie, gdy śpimy, nasz mózg wykazuje się większą kreatywnością, ponieważ wtedy cenzor psychiczny, tak jak nasza świadomość, pozostaje uśpiony, czyli nie funkcjonuje tak, jakby funkcjonował normalnie w codziennym świecie i wiele rzeczy, takich jak na przykład teleportacja, latanie czy inne, powiedzmy tutaj, zaburzenia świata fizycznego, na przykład inaczej działająca grawitacja czy przechodzenie przez ściany. Tego typu fenomeny w śnie mogą się wydawać dla nas całkiem normalne, to jeżeli wejdziemy w taki sen z intencją na przykład napisania wiersza, no to nawet jeżeli nie jesteś poetą, to jest duża szansa, że ten wiersz wyjdzie ci zwyczajnie lepiej, ponieważ twoje myślenie będzie bardziej plastyczne, dzięki czemu będziesz mógł wpaść na więcej pomysłów. Oczywiście tego typu pomysły nie zawsze są idealne i nie zawsze są błyskotliwe. To znaczy część z nich może być bardzo losowa i nie reprezentować niczego, ale jeżeli wyłowimy z nich tak zwane perełki, no to może się okazać, że nagle wpadniemy na rozwiązanie bardzo ciężkiego orzecha do zgryzienia w nietuzinkowy sposób. Zastosowania takich praktyk są bardzo szerokie. Od na przykład pomysłów co do wprowadzenia nowego produktu na rynek, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy, czy też przykładowo obranie odpowiedniej ścieżki w życiu, zakładając, że na przykład chcemy zrobić kolejny kierunek na studiach, kursy zawodowe, czy też po prostu zapisać się na jakieś studia podyplomowe. Można także zastosować podobną metodykę do podejmowania innych ważnych decyzji życiowych, na przykład w przypadku doborze odpowiedniego partnera, czy też miejsca swojego zamieszkania, jeżeli chcemy się przeprowadzić, ale jeszcze nie podjęliśmy ostatecznej decyzji co do tego, do którego miasta chcemy się wprowadzić. Najbardziej istotny jest tutaj jednak fakt, że tego rodzaju praktyki neoszamańskie, czy też po prostu szamańskie, Można zastosować nie tylko do tego, aby oddzielić się od codziennej, otaczającej nas rzeczywistości i szukać ucieczki w świat duchowy, ale do tego, aby bardzo abstrakcyjne i kreatywne pomysły wykorzystywać do rozwiązywania problemów w życiu codziennym, nawet jeżeli są to problemy złożone, należące do nauk ścisłych. Ponieważ nieraz zdarzało się, że osoby zajmujące się na przykład matematyką czy też fizyką nie były w stanie dokończyć lub rozwiązać jakiegoś równania, po czym poprzez wykorzystanie różnych kreatywnych metod pracy z umysłem zwyczajnie na nie wpadały. Czyli nawet jeżeli problem jest stricte ścisły, złożony, kompleksowy i wymaga wiedzy technicznej, to można to połączyć z pewnymi praktykami, które są, rzekłbym, barwne i zastosować ten tok myślenia do rozwiązania danego problemu. Na przykład ja jako osoba, która od dłuższego czasu zajmuje się także sportem i regularnie uczęszcza na siłownię, wykorzystuję różnego rodzaju metody ezoteryczne i okultystyczne do tego, aby urozmaicić swój trening. Dzięki temu na przykład wpadam na metody treningowe, które są dla mnie korzystniejsze, ponieważ działają lepiej kosztem mniejszego wysiłku, albo pomagają mi odkryć pewne cechy, jeżeli chodzi tutaj o aspekty fizyczne treningu, których mi brakuje. Okazuje się zatem, że za pomocą logicznej naukowej analizy nie zawsze da się odkryć wszystko i czasami warto spojrzeć na problem z kilku różnych perspektyw, aby mieć cały jego obraz. To pomaga przywdziać chociażby tymczasowo inny punkt widzenia, no i wtedy myślimy, jak to się mówi, out of the box, czyli wykorzystujemy naszą wyobraźnię oraz kreatywność, łamiemy zasady i patrzymy, czy może jednak da radę zastosować nieco inne podejście, aby wykazać się choć krztyną kreatywności i nietuzinkowym myśleniem w celu rozwiązania konkretnego problemu. Po czym okazuje się, że po iluś tam tuzinach prób część z nich jest bardzo skuteczna. Podsumowując zatem, praktyka neoszamanizmu czerpie z tradycji szamańskich, jednakże modyfikuje je w taki sposób, by można było je zastosować w życiu codziennym, w świecie współczesnym. Neoszamanizm uwzględnia różne metody spirytualne, ezoteryczne i nawet psychologiczne.
Jest on zatem wybiórczym systemem, który czerpie z innych tradycji i pozwala adeptowi dostosować praktykę pod niego samego w celu zwiększenia skuteczności i wydajności jego własnego systemu magicznego, jak to się fachowo nazywa. Sporo z takich praktyk zostało nieco głębiej objaśnione w mojej książce o pracy z umysłem, a jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie neoszamanizmu czy innych współczesnych praktyk ezoteryczno-okultystycznych lub też mówiąc pokrótce mistycznych bądź duchowych, to proszę zadajcie pytania w sekcji komentarzy, a ja postaram się je przejrzeć, odpowiedzieć, a jeżeli jakieś pytanie będzie się powtarzać kilkukrotnie, to nagram na ten temat kolejny odcinek. Na dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia.